Przed chwilą wspólnie wyśpiewaliśmy taką, to jedno krótkie zdanie. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Skoro wyśpiewaliśmy to krótkie zdanie, to znaczy, że człowiek może zapomnieć o wielkich dziełach Boga. Skoro by każdy pamiętał, to pewnie byśmy tutaj nie pomieścilibyśmy się w tej naszej świątyni. Pewnie nie starczyłoby miejsca, gdyby całe Suwałki czy jakaś część miała przyjść na tę Eucharystię, aby doświadczać miłości Pana Boga, aby uczestniczyć w tym szczycie całej działalności Kościoła, jakim jest Najświętsza Eucharystia. A jednak człowiek może zapomnieć o wielkich dziełach Boga. Największym dziełem Pana Boga było oczywiście posłanie swego Syna na świat po to, aby ten świat odkupił. Odkupił swoją męką, śmiercią. Moi drodzy, można zapomnieć o wielkich dziełach Boga. Można zapomnieć o tym, co jest najistotniejsze. Możemy nawet o tym zapomnieć my, jako ludzie wiary, jako ludzie praktykujący, próbując zasługiwać na miłość Pana Boga, próbując swoimi praktykami by ugrać coś, żeby Pan Bóg dla nas działał. Natomiast zapominamy o tym, że to On jest zawsze pierwszym, który wychodzi. Jego miłość jest pierwsza. Jego zbawienie jest pierwsze. My możemy po prostu przyjąć to, co On nam dał. I zanim prosimy o cokolwiek Jezusa Chrystusa, zanim będziemy prosić, zanim będziemy błagać, zanim będziemy przepraszać, to musimy sobie uświadomić to, że najpierw ja mam przyjąć, przyjąć Jego miłość, mam zrozumieć krzyż, mam zrozumieć Jego mękę i śmierć, mam zrozumieć, że On mnie także odkupił i zachęca do tego, abym był zbawiony, abym zbawił się, przyjmując wiarę, żyjąc wiarą, żyjąc przykazaniami, dotarł do życia wiecznego. A więc to jest ta zasadnicza różnica, że ja najpierw muszę zrozumieć, żeby umieć prosić, żeby umieć przepraszać, żeby umieć dziękować, ja muszę zrozumieć najpierw, co Bóg do mnie mówi, co uczynił, żeby nie zapomnieć. Tak jak wyśpiewaliśmy przed chwilą w tym psalmie. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy.
Kiedy przychodzę na Najświętszą Eucharystię, to nie żeby być, żeby przesiedzieć, ale rzeczywiście brać udział w bezkrwawej ofierze Jezusa Chrystusa. To jest najistotniejsze całej Eucharystii. To jest szczyt całej działalności Kościoła. Dzisiaj właśnie usłyszeliśmy w Ewangelii słowa Pana Jezusa wypowiedziane do Nikodema. Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. Ksiądz Krzysztof Wąs, znany polski, może nie tyle biblista, ale teolog duchowości, który także jest rozkochany w Słowie Bożym, zaznacza to słowo zstąpił. Zstąpił z nieba. Uniżył się, by stać się ostatnim, by stać się niewolnikiem. Jezus stał się ostatnim po to, aby na ziemi nie było nikogo, którego, którego nie mógłby podnieść, nawet tego właśnie ostatniego, najbardziej upodlonego w grzechach, najbardziej opuszczonego. Po to stał się ostatnim, aby do każdego wyjść, aby przed każdym się uniżyć. Można powiedzieć, że Bóg posyła Jezusa, a nawet nie można powiedzieć, tylko tak jest, że Jezus uniża się do tego ostatniego, aby go podnieść. Jezus schodzi do otchłani mojego grzechu. Mówi tam gdzieś na dnie mojego serca: dziecko moje, Ojciec na ciebie czeka. Dziecko moje, powstań z tego grzechu. Dziecko moje, jest wyjście z tej nędzy, z tej sytuacji. To da się zrobić. Ja Ciebie odkupiłem i chcę Ciebie podnieść z tej nędzy. Człowiek, cokolwiek się dziś wydarzy, ja jestem kochany. Jezus mnie odkupił, cokolwiek się dzisiaj wydarzyło dzisiejszego dnia. Jezus zstąpił z nieba, aby Cię podnieść. Nie mogę trwać w beznadziei. Nie mogę trwać w poniżeniu, bo Jezus uniżył się po to, aby mnie wywyższyć, aby mnie odkupić, aby mnie podnieść. Więc może w swoim życiu doświadczam opuszczenia. Opuszczenia przez męża, żonę, przez dzieci, przez wnuki, przez ojca, matkę. Jezus chce wejść i uniżyć się do tej mojej nędzy, do tej mojej bezradności, do tej mojej samotności i powiedzieć: ja jestem, ja Cię odkupiłem, pomimo to, że wszyscy Cię opuścili, tak jak mnie opuścili wszyscy na krzyżu oprócz mojej matki i najbliższych. Wszyscy mnie opuścili.
Moi drodzy, zatem wpatrując się dzisiaj w krzyż Pana Jezusa, który jest przed nami wyeksponowany, uświadommy sobie, że jestem kochany, że Bóg mnie odkupił, że chce mego zbawienia, że On widzi moją samotność, mój grzech, moją nędzę i On chce też tam wejść i uniża się po to, aby mnie z, niego, z tego wydostać, z tego dołu, z tego zła. Moi drodzy, niech to święto podwyższenia Krzyża Świętego przyczyni się do tego, że będziemy inaczej patrzeć na swój stan, który wydawałby się może bez wyjścia. Dzisiaj jest dzień, aby zobaczyć, jest wyjście, jest nadzieja, jest nią Jezus, jest nią krzyż, na którym Jezus udowadnia swoją największą miłość do człowieka. Amen.